Cześć, witajcie na kolejnych korkach. Dzisiaj sobie zrobimy zadanie związane z ostrosłupami. Przejdźmy do treści. Takie typowe zadanie na maturze. Ok. Długość krawędzi podstawy ostrosłupa prawidłowego trójkątnego jest równa 2 pierwiastki z 3. A kąt nachylenia krawędzi bocznej do płaszczyzny podstawy ma miarę 60 stopni. Oblicz objętość tego ostrosłupa. No cóż, zaczynamy przede wszystkim od rysunku, tak? Czyli musimy narysować ostrosłup prawidłowy trójkątny. Czyli w podstawie mamy sobie trójkącik. I teraz co wiemy? Że jest prawidłowy, to mówi nam, że ma wszystkie krawędzi tej samej długości i ona wynosi 2 pierwiastki z 3, tak? No centymetra to tutaj mamy w treści. I trzeba obliczyć objętość. No to napiszmy sobie wzór na objętość. 1/3 pola podstawy razy wysokość, tak? Pole podstawy. Jest to trójkąt równoboczny, a zatem już możemy obliczyć to pole podstawy, bo to jest wzór a kwadrat pierwiastków z 3 przez 4, tak? Czyli podstawmy zamiast a to, co tutaj mamy, 2 pierwiastków z 3 do kwadratu, jeszcze pierwiastek z 3 i 4, tak? Czyli widzimy, że to jest 4 razy 3, 12, aha, i tu się skraca, czyli to mamy 3 pierwiastki z 3, tak? Centymetra kwadratowego. Zgadza się? Tak jest. Dobra, czyli to jest pierwsza już rzecz. Druga to wysokość. Czy mamy wysokość? No nie. I właśnie do tego będziemy dążyć, aby wyznaczyć tą naszą wysokość H. H równa się znak zapytania. Dobra, jak to należy wykonać? Wiemy jeszcze coś z treści zadania, że krawędź boczna do płaszczyzny podstawy, płaszczyzna podstawy, czyli inaczej mówiąc bierzemy wysokość tego trójkąta w podstawie pod uwagę, wynosi 60 stopni, tak? Napiszmy sobie tutaj S, tu mamy A, B, C i D i wyciągnijmy ten trójkąt D, S, C. Tu mamy 60 stopni, natomiast długość odcinka SC możemy spokojnie policzyć, tak? Bo to jest trójkąt równoboczny i wiemy, że odcinek właśnie od wierzchołka dotąd to jest inaczej mówiąc 2/3 H, tak? Całej H podstawy. Obliczmy, bo tak, A zatem widzimy, że najpierw musimy obliczyć wysokość tą, tak, czyli małe h. Jak wyznaczymy małe h, to obliczymy 2/3, tak, tego małego h, a inaczej mówiąc 2/3 to jest odcinek SC. Po co to obliczamy? No bo już z zależności trygonometrycznych wyznaczymy sobie h, tak? Bo wiemy, że długość SC do h to jest inaczej mówiąc tangens 60 stopni, tak? I dalej to już policzymy. Ok, a zatem wyznaczmy małe h. Małe h. Małe h w trójkącie to jest a pierwiastków z 3 przez 2, tak? A mamy, czyli podstawiamy 2 pierwiastków z 3 razy pierwiastek z 3 przez 2 i to się równa 3, tak? Bo to się skraca, pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3 centymetra. Czyli no 2/3 h, to inaczej mówiąc nasz odcinek SC to jest 2/3 razy h, tak? Czyli razy 3. Czyli to jest 2. Mamy już SC, a zatem duże H to jest SC, nie, S, nie SC, tylko to jest inaczej mówiąc H do SC, tak? Dobra, czyli wiemy, że H do 2 równa się tangens 60 stopni, tak? Czyli H to się równa, a 60 stopni to jest 3 pierwiastek z 3, tak? Czyli to pomnożymy sobie jeszcze razy 2, żeby wyznaczyć H i mamy 2 razy pierwiastek z 3, czyli 2 pierwiastków z 3. Ok, mamy wyznaczone duże H, zatem teraz wystarczy podejść do tego wzoru i podstawić, tak? Czyli piszemy sobie V to się równa 1/3 pola podstawy to jest 3 pierwiastki z 3 razy wysokość 2 pierwiastki z 3, tak? Widzimy, że to się skraca. Tu mamy 2 pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3 to jest 3, czyli razy 2, 6 centymetrów sześciennych, tak? <coughs> Ok, to wszystko. Dla utrwalenia przypomnijmy całe zadanie. Zaznaczamy 60 stopni, dużą wysokość, tak? I mamy policzyć objętość, czyli brakuje nam dużego H, bo w podstawie jest trójkąt równoboczny, a zatem wystarczy zastosować ten wzór, tak? Duże H bierzemy z tego właśnie trójkącika, czyli tak naprawdę musimy wyznaczyć ten fragment, tak? Ten fragment to jest tu SC, a to wyznaczamy z tej zależności, tak? W trójkącie równobocznym. 1/3 H to jest ten dół. Bardzo często właśnie wykorzystuje się ten stosunek, że to jest 2/3, tu jest 1/3 H, tak? W zadaniach na maturze. Zapamiętajcie, utrwalcie i rozwiążcie. Dzięki i do zobaczenia!